W dniach od dwunastego do dwudziestego drugiego czerwca y, zostaną uruchomione realizacje prac, projekcje, wykłady, spotkania, warsztaty.
No bardzo ładnie, <laughs> fantastycznie.
Na głównych placach, na rynku, na Małym Rynku, na Placu Mariackim, na, na Placu Niepodległości, na którym się obecnie znajdujemy, będzie można zobaczyć bardziej spektakularne obiekty i instalacje.
No cóż, za nami stukają. Stoimy na placu Matejki. Za nami również zaczyna rosnąć przedziwna konstrukcja.
Art Boom, jak sama nazwa wskazuje, ma być jakimś boomem, jakąś eksplozją, jakąś próbą zmiany i manifestacją sztuki w przestrzeni publicznej.
Taki dadaistyczny wykrzyknik.
Myślę, że każdy może w swoim ciągu komunikacyjnym natknąć się na placach, na fasadach, na ulicach.
Pomnik będzie musiał się zatrzymać w swoim pędzie ku Barbakanowi.
Zapraszamy serdecznie do Krakowa i uczestniczcie z nami w tym festiwalu.